Polityka, ale kierownika działu skupu. Otóż, szanowni państwo, wiecie, że kończy się rok kwotowy 2014-2015 i korzystając, że jest gro tutaj na sali ludzi związanych z produkcją mleka, chcę przypomnieć, że do końca tego miesiąca jest możliwość wydzierżawienia kwoty mlecznej. Natomiast do końca z dniem 28 lutego bieżącego roku kończy się możliwość kupna takiej kwoty. Na chwilę obecną według informacji Agencji Rynku Rolnego szacunkowa kara za przekroczenie, jeżeli dalej utrzyma się taki wzrost mleka, jak jest na chwilę obecną, to jest 80 groszy. Dlatego też, jeżeli tam gdzieś po sąsiedzku sąsiadowi zostaje tej kwoty mlecznej, no dogadujcie się Państwo, żeby jak największe wykorzystać możliwości, żeby jak najmniej zapłacić tej kary. Co prawda po ostatniej wizycie w Ministerstwie Rolnictwa minister Sawicki, tutaj byłem z kolegą radnym waszej gminy Stanisławem Podsiadem w Ministerstwie Rolnictwa, minister rolnictwa oświadczył nam, że Polska zgłosiła wniosek, aby to ratę rozłożyć na 5 lat. Na pewno byłoby to dużym takim plusem dla naszych rolników. Ten wniosek poparła Francja, poparli Niemcy. Będzie głosowanie w Brukseli i jest wielka nadzieja, że to zostanie przegłosowane. To tyle, dziękuję bardzo.